Zdaję sobie sprawę, że ten odcinek zabrzmi trochę, jakbym dopiero co zdał sobie sprawę, że Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę albo że człowiek wylądował na Księżycu. No way! Ale pomyślałem sobie, że warto krótko zrobić prezentację Spawna numer 1, który sobie kupiłem niedawno w oryginale. No bo jest już filmik z tą wersją z Image First po taniości za dolara, która jest reprintem, no ale ona nie zbiera wszystkiego, co jest zawarte w tym pierwszym zeszycie, nie ma plakatu, no i nie ma to jak vibe oryginału, więc jedziemy z koksem, bo czas i pociągi nie czekają na nikogo. Krótka prezentacja dzisiaj, kawki nie ma, ale to dlatego, że... Dlaczego? Dlatego, że zrobiłem sobie po prostu dzień bez kawki, ok? I będziemy musieli jakoś wszyscy z tym żyć. Słuchajcie, zanim przejdziemy do meritum, mała ciekawostka. Zbierałem się, czy nie zrobić z tym osobnego filmiku. To jest Detective Comics The Complete Covers, akurat Volume 2, czyli kompletne okładki do komiksu Detective Comics. Okładka Norma Breyfogla, zdaje się, że u nas też w TM Semic była, a nawet nie tylko zdaje się, ale jestem pewien, że widziałem ją w komiksie Szczurołap. Chociaż nie wiem, czy oryginalnie pochodzi właśnie z tego numeru. No ale zobaczcie, tutaj to jest taki omnibusik, który omnibusik nazywa to mój synek. On też chciał mieć małego omnibusika, więc no dostało się to w jego łapki, tutaj trochę są damages. No tak to jest, słuchajcie, normalna procedura jest taka, że dopiero po skończeniu 48 lat dziecko może zaglądać tam, gdzie są komiksy, no i wtedy dopiero jest po odpowiednich szkoleniach, jak odfoliowywać egzemplarze, jak się obchodzić ze starymi zeszytami, etc. No ale to jest właśnie taki mały omnibusik, no słuchajcie, nie mogłem odmówić. Fajnie, bo wszystko jest jeszcze approved by the Comics Code Authority, więc żadne straszne rzeczy się tutaj nie dzieją. Reprodukcja nie jest może rewelacyjna jak na te niektóre skany. No niektóre są fajne, niektóre są bardzo zamglone, ale jest tu trochę Neala Adamsa, całość się kończy, jako że jest to Volume 2, to kończy się gdzieś w okolicach publikowanych przez TM Semic numerów z Batmanem, więc bardzo fajnie, a to akurat Mike Mignola, znany z Batmana 6,92, no i parę innych rzeczy. O, właśnie ten komiks, o którym wspominałem z tą okładką, czy też już tutaj sporo Breyfogla na końcu, także bardzo fajne. Jest to zdecydowanie najmniejszy komiks, jaki mam w swojej kolekcji, więc tym bardziej powód, żeby go pokazać tutaj, no w zasadzie nie komiks, tylko powiedzmy publikacja około komiksowa. No i taki mały dziecięcy omnibusik, także rekomenduję. Kupiłem go kiedyś przy okazji, <laughs> musiałem go pokazać. Okej, dobra, no to już jedziemy z tym. Słuchajcie, zobaczcie na te kolory na okładce. Ja wiem, że dzisiaj nie jest już moda na to, to był znak czasu, no nie bez powodu tutaj Brian Haberlin przekolorował dla Todda McFarlana tego Spawna na tym reprincie, na coś o wiele bardziej takiego, no, które idzie dobrze dla tych nowych czytelników. Ale ja myślę, że ta stara wersja też ma swój urok. Dzisiaj to już są kolory, których paleta, no taka jest, trąci myszką, bym powiedział. Nie sądzę, żeby ktoś świadomie zrobił taki zielony razem z czerwonym, z fioletowym. To są kolory, które wtedy były nieoczywiste, wtedy były takie trochę on the edge czy cutting edge, no ale które dzisiaj już dają do zrozumienia, że to jest komiks, który ma swoje lata.
Ten wygląda zdecydowanie bardziej moim zdaniem tak user-friendly dla tych nowych czytelników. Aczkolwiek myślę, że dla nas, którzy pamiętamy, kiedy to wyszło w maju 92 roku, to są kolory w ogóle Kena Steacy'ego, czy Steacy'ego, Ken Steacy, który trochę tam prac popełnił między innymi dla Marvela. Kojarzę go też z jednego czy dwóch numerów takiego czasopisma luksusowego, które powołano w latach 80. dla Marvela, które się nazywało Marvel Fun Fair. I to miało być takie Deluxe Edition Marvela ówczesne, trochę protoplasta czy prototyp tego, co potem Marvel w latach 90. wypuścił, co się nazywało Marvel Unlimited. To, co u nas w Semiku wyszło, między innymi X-Men Unlimited, Spider-Man Unlimited i tak dalej. No więc tak to było. No ale w każdym razie Ken Steacy tutaj nakłada swoje własne kolory na oryginalny, czy na oryginalny rysunek, który był narysowany na okładkę przez Todda McFarlana i wydaje mi się, że robi tutaj całkiem fajną robotę, bardzo fajny vibe, że to jest wszystko ręcznie, dzięki temu to nie są komputerowe separacje, to mamy wrażenie, że jest jeszcze taki dodatkowy, moim zdaniem, fajny artystyczny bajer na tym. No i słynne Image Eye. Nie pamiętam w tej chwili, kto zdesignował to Image Eye, ale w każdym razie fajnie zawsze mieć tego Spawna na okładce. To był rysunek, który zaszczyla, bardzo mi się podobał. To, że taki dodatkowy akcencik, tym bardziej, że Image, wydaje mi się, oprócz Roba Liefelda, z tych pierwszych ziomów Image, mało kto umieszczał w ogóle takie małe postacie w tym Image Eye, zawsze było ono puste. Także dodatkowe propsy dla Todda McFarlana za to, że stworzył ten dodatkowy rysunek tutaj. No, mały bajer, a jednak robił on na mnie duże wrażenie, tym bardziej, że każda kreseczka Todda McFarlana wtedy w 92 roku, no to było dla mnie objawienie. Spawn logo to jest designed by Tom Orzechowski, ale o tym już mówiliśmy, więc skupmy się nad tym, co ważne. Słuchajcie, papier, papiren. Papiren jest taki, że jest inny niż w tych nowych, bo zobaczcie, tutaj w tym reprincie, no i potem w dalszych numerach Spawna, to mamy do czynienia z papierem kredowym. Tu jest akurat fajna reprodukcja, nie narzekam, bardzo czysta, bardzo crisp, nie są to jakieś no, słabe skany, tylko raczej porządnie rzecz zrobiona, porządnie, chyba jednak zeskanowana z tego, co teraz widzę, ale jednak porządnie, w przeciwieństwie do niektórych tych nowych omnibusów i reprintów. No, na przykład zbiorcze wydanie Spawna 1.6, które sobie kupiłem przy jakiejś okazji, no jest po prostu tragedia tam. Nie da się w ogóle tego czytać, więc tu jest całkiem spoko. No a tutaj mamy ten papier taki stary, starych komiksów Image, na którym wyszedł między innymi Youngblood numer 1 i chyba też 2 albo nawet i 3. Nie jestem pewien, czy nie Wildcats numer 1 także, no w każdym razie te kilka pierwszych numerów Spawna również, wydaje mi się, że do numeru 8, potem w numerze 9 z Neilem Gaimanem i z Angelą to zmieniono, ale bardzo fajny jest ten papier. Kolory wychodzą na nim jeszcze ciemniejsze niż na papierze kredowym. To są w ogóle rewelacyjne kolory w tym Spawnie. Steve Olive, perfekcyjny ziom, który między innymi kolorował na przykład tę adaptację filmu Tima Burtona pierwszą, rysowaną przez Jerry'ego Ordwaya. Też musimy sobie tego Bad Boya zrobić. Także bardzo spoko. Ten papier to jest, myślę, wielki plus tej reprodukcji. Już potem trudno znaleźć coś takiego, co by tak fajnie oddawało te pierwsze Spawny.
I bo reprodukcje są już na papierze kredowym, grubszym lub chudszym. I wydaje mi się, że ten papier bardzo fajnie współgrał też z tymi bardziej przyćmionymi kolorami Steve'a Oliffa z tych pierwszych numerów, także bardzo fajne. No, pierwsza rzecz, której nie ma, znaczy druga oprócz kolorów na okładce, no ale taka rzecz, która się zupełnie rzuca w oczy, to patrzcie, plakat. To było u nas, wydaje mi się, że gdzieś tam w TM Semic, kiedy to Arek Wróblewski reklamował Spawna przez parę miesięcy, potem się okazało, że te problemy z wydawaniem czy przygody trochę się rozciągną i to wyszło dopiero w rok po tych wczesnych zapowiedziach, z tego co pamiętam, albo i dłużej. No w każdym razie to też gdzieś było jako zajawka semikowa, no a tutaj jest jako taki full poster. Bardzo fajnie. Zobaczcie, wydaje mi się, że to jest jedna z wcześniejszych prac Todda, jeszcze tutaj te, no też pokolorowane przez Kena Steacy'ego rzeczy, to te moce Spawna, ta zielona plazma, którą on się tu posługuje, to nie jest jeszcze coś takiego określonego, jak widzimy nawet chociażby w pierwszym numerze Spawna, tylko kto wie, czy nie było to jakaś taki właśnie proto-plazma, bo ma ona taki kolor trochę czarny. Nie wiem, czy to jest wymysł Steacy'ego, czy po prostu wczesny art McFarlana tak wyglądał, no ale to też czasami tak jest, zwłaszcza w przypadku, myślę, że zioma tak improwizującego jak McFarlane też czasami, no to też tak jest, że we think as we go, czyli wymyślamy rzecz w miarę jak idziemy, no i tutaj Spawn to nie był też wyjątek od tej reguły. Myślę, że wiele rzeczy zostało tutaj wymyślone po prostu podczas nawet rysowania pierwszego numeru, nie zdziwiłbym się. Więc jedziemy z koksem. Fajny plakat, fajnie, że się w ogóle zachował. W ogóle pierwszy numer Spawna to nie jest rzecz jakaś oczywiście, która by tam konkurowała z jakimiś starymi zeszytami, jeżeli chodzi o cenę, legendarnymi, ale niemniej jednak nie jest to rzecz, którą łatwo dostać, zwłaszcza u nas. Kupiłem dzięki żonie w sumie na Vinted, wypróbowywałem Vinted, no nie żebym reklamował, ten kanał w ogóle niczego nie reklamuje, jestem tu tylko ja, <laughs> menadżerem i prowadzącym i decyduję, o czym powiedzieć. No i wy, którzy na to fajnie reagujecie, albo też nie, no ale w każdym razie to, co próbuję powiedzieć, to to, że na Vinted sobie przeglądałem, jak to się sprzedaje komiksy, no bo teraz już są inne platformy niż tylko jedna wiodąca przez lata do tej pory, jak wiadomo. No i wpisałem sobie Spawn i akurat wyszedł mi, że ktoś oferował Spawna numer 1. No i to, co próbuję powiedzieć, to to, że to nie jest rzecz, którą może byśmy dzisiaj płacili jakieś dziesiątki dolarów. Ona kosztuje w Stanach parę dolców, paręnaście dolców, w zależności od stanu. To nie jest, że trzeba nerkę sprzedać, ale to, co chcę powiedzieć, to to, że nie jest to tak łatwo dostać, więc to nie jest to, że się ludzie rzucają tym i jak starymi małymi szprotkami, tylko to jest rzecz, która nie ląduje zwykle w koszach za 75 centów, w przeciwieństwie na przykład do Youngblood numer 1, czy Wildcats numer 1, czy tych innych takich, bo to do niedawna to jeszcze ludzie to by cię nie zaaresztowali z tym. To w ogóle trzeba było dopłacać, żebyś to wziął, jeszcze z tymi wczesnymi komiksami Image. No Spawn to tak jak ten Superman zafoliowany z 75, którego ostatnio pokazywałem na nawijce. To jest coś, co Spawn numer 1 i te pierwszych parę numerów, powiedzmy do piątki, to jest coś, co nie jest tam jakoś super, super częste, więc warto to złapać, jak się to za jakieś niewielkie pieniądze trafi, także w Polsce, no myślę, że zawsze trochę drożej niż w Stanach, no bo to wiadomo, w Stanach ludzie się czasami tym rzucają, u nas to zawsze musi to przejść przez wysyłkę, która jest niebotycznie wysoka, zupełnie jakaś z księżyca zwykle, jeżeli chodzi o te paki, które idą, dlatego takie małe zamówienia się nie opłacają. No, albo jeszcze coś tam, więc czy cło, czy ktoś to musi sprowadzić i tak dalej, więc to zawsze jest dodatkowy problem, więc tym fajniej, że mi się udało dostać tu. Będę polował też na te kilka pozostałych pierwszych numerów Spawna, no bo mam tylko od szóstki wzwyż, a zawsze chciałem mieć te pierwsze również, no reprint nie spełnił moich oczekiwań, także zobaczcie. Tu trochę reklam, w ogóle dziwna rzecz, nie zestarzała się chyba, wydaje się mi się dobrze, bo to było w ogóle publikowane przez Malibu. Malibu to był ten imprint, który pomagał McFarlane'owi i reszcie rozwinąć skrzydła, jeżeli chodzi o całą tą dystrybucję, o całą tą, jak to się mówi, infrastrukturę tego przedsięwzięcia, jakim było Image, więc tutaj no, nazwiska nie jakieś może z pierwszej ligi, przynajmniej dla mnie, zwłaszcza jeżeli chodzi o ilustrację. Rust. Ciekawa rzecz, chyba nigdy nie doczekała się jakiejś większej kontynuacji, no bo byśmy pewnie o tym słyszeli. Chyba tylko ten pin-up był George Perez Spawn, taki dosyć generyczny, ale no wiadomo, jak to George Perez, bardzo na propsie, no świętej pamięci niestety. Natomiast tutaj Dale Keown, którego wszyscy znamy i kochamy najprawdopodobniej z tej serii Hulk z Peterem Davidem. Jego run w The Incredible Hulk był bardzo fajny graficznie, bardzo też fajnie pisany przez Davida i ja go bardzo lubię. I zobaczcie, ciekawe, że już w pierwszym numerze, i to jest chyba first printing, bo nie wiem, czy był w ogóle second, chyba nie. Zaraz sprawdzimy. First printing, tak, bo nie przypominam sobie drugiego właśnie. No to jest coś takiego, co jest dziwne, bo zobaczcie, Pyt nie wyszedł jako jeden z pierwszych komiksów Image, nie? To była już ta druga runda, czy trzecia tych twórców, poza tą pierwszą piątką czy szóstką tych ojców założycieli, a jednak już w pierwszym numerze Spawna, w drugim chyba komiksie wydanym przez Image, ale poprawcie mnie, pierwszym chyba Youngblood, numer 1, który się ukazał w kwietniu 92 Liefelda, więc zobaczcie, jak wcześniej już tutaj też gdzieś nawiązywano współpracę z tymi rysownikami. No Perez to raczej taki bardziej, no powiedzmy cog in the machine, czyli trybik w maszynie Marvela i DC. No on później coś jeszcze będzie próbował robić z Image, tam zdaje mi się coś takiego jak Crimson Hug, czy Crimson Avenger, czy Crimson Witch, coś takiego, taka w każdym razie karmazynowa wiedźma, czy coś w tym stylu miało wyjść. Nie wiem, czy wyszło, ale tak go mgliście pamiętam z tego Image. Tam między innymi też Jerry Ordway tworzył trochę Wild Star z Alem Gordonem i tak dalej. No trochę tych ludzi ze starej gwardii tam coś próbowało, z tej powiedzmy wtedy średniej gwardii. W latach 90. próbowało potem w tym drugim, trzecim sipie gdzieś tam się do Image przedostać.
No, a Keown bardzo wcześnie zaczął, także w ogóle bardzo fajny pin-up, szkoda, że nie opublikowano go u nas w Polsce. Ciekawe, czy ze względów na copyright, bo pamiętam, że w tym semikowym Spawnie był inny pin-up zamiast tego chyba. No i tutaj rzecz, na którą chciałem też zwrócić szczególną uwagę, to jest The Spawning Ground, czyli taka strona z listami slash prezentacją Todda McFarlane'a tutaj. No tu mamy cały jego elaborat. I to, co ja sobie osobiście wyciągnąłem z tego elaboratu, to są mieszane uczucia. I to jest ciekawe. I ja nie wiem, czy to jest reprintowane gdzieś tam w tych, zapomniałem sprawdzić w tych wydaniach zbiorczych, ale tak sobie myślę, że to, że on tego nie reprintuje, to może być też przyczyna taka, że to jest nie do końca wszystko już aktualne. W każdym razie chodzi o to, że on tu bardzo psioczy w ogóle na brak szacunku dla twórców, które Marvel i DC miały wykazywać przez te ostatnie dekady, no do 91/2 roku, kiedy on to pisał. Ale tak z dzisiejszego punktu widzenia, no Holender, czy to jest takie naprawdę tu wszystko valid, to co on pisze? Tu on bardzo narzeka na to, że był odpychany od samych procesów twórczych i tak dalej, że tylko było shut up and illustrate, czy coś takiego. Ale no wiecie co, no czy Bogiem a prawdą, czy można się po wielkich firmach wydawniczych, czy dzisiaj, czy 30 lat temu i tak dalej, spodziewać czegoś innego niż tylko to, że będą one po prostu dbały o swoje własności, o swoje properties i nie za bardzo pozwalały twórcom na zbytnią wolność twórczą? To wydaje mi się, że on tutaj walczył trochę jakimiś takimi urojonymi wiatrakami. Wydaje mi się, że lepiej by się to obroniło, gdyby McFarlane zamiast tak bardzo, bardzo narzekać na wydawnictwo, które przecież dało mu chleb, dało mu sporo sławy i pozwoliło mu w końcu stworzyć to Image, wydaje mi się, że dzisiaj lepiej by się to broniło, zamiast tego takiego narzekania, że wszystko źle było i my wypchnęli prawie siłą z tego Marvela, trochę bullshit mi się wydaje. To by się lepiej broniło, gdyby tutaj była jakaś wizja zawarta McFarlana, bo to, czego tu nie widzę, a to, co ewentualnie, czy w końcu, to co chcę powiedzieć, to w końcu Image pokaże, to jest ta wizja publikowania czegokolwiek jako czegoś, do czego twórca zachowuje swoje pełne prawa przez Image. I to było moim zdaniem, tu był pies pogrzebany, der Hund begraben, że chyba tak to się mówi, nie wiem, po niemiecku nie szprecham, ale kiedyś zapamiętałem, że to im chodziło o hajs, który płynął z tych royalties, że to było chyba za mało, że oni widzieli, jak to się sprzedawało i tu takie trochę to wychodzi, jakby McFarlane trochę pomyje wylewał na Marvela, takie frustracje wszystkie wychodzą, a wydaje mi się, że uczciwsze chyba z punktu widzenia czasu byłoby stwierdzenie, że tu bardziej chodziło o to, żeby zarobić na swoim, zamiast zarobić na Marvela. I można to było oblec trochę bardziej w taką trochę nowoczesną markę Image, która miałaby pomagać twórcom realizować swoją wizję. Myślę, że at the end of the day to właśnie się stało. I nie mówię to z punktu widzenia takiej political correctness. Fajnie zajrzeć sobie trochę w psychikę Todda McFarlana z tamtego czasu, ale myślę, że i on trochę się zasłania tutaj, wiecie, to jest taka moja prywatna interpretacja, ale myślę, że i on trochę się zasłania tym takimi Kirbym i innymi, których niby tam dymano i tak dalej, bo tu on tu wiele nazwisk podaje, Kirby, Buscema, Byrne, Claremont, Moore, Miller, ale czy naprawdę Byrne był tak gdzieś tam źle traktowany?
Przez Marvela i DC? Wątpię, wątpię. To były gwiazdy, wielkie kokosy robiące dla tych wydawnictw i często też tak jak Byrne właśnie szczycący się tym, że oni chcieli robić dla tych dwóch wydawnictw. To było marzenie tych twórców, John Byrne, Walt Simonson i inni. Więc Buscemowie to byli ludzie, którzy pozostali wierni, tak jak JRJR na przykład, John Romita Jr. Marvelowi i DC do późnych swoich lat. No więc tak to jest. To wydaje mi się, że to trochę McFarlane próbuje tutaj oblekać inne rzeczy, przysłaniać je innymi, jakbym tak miał być szczery. Bardziej bym kupił coś pozytywnego, w sensie my w Image zrobimy tak, że my zatrzymamy prawa i tak dalej, bo my jesteśmy na to gotowi, niż takie narzekanie, że o tu zastana budowa, na której żaden majster nam nie pozwoli przesunąć cegiełki. No tak trochę płacze McFarlane, ale znając McFarlana, znając jego dryg do marketingu, wydaje mi się to troszkę takie maskowanie rzeczywistych powodów, które były jak najbardziej też uczciwe w stosunku do młodego, jakby w oczach młodego człowieka. No kto mając tam, no McFarlane już taki super, super młodziutki tu nie był, on już był po 30. Więc tym bardziej taki 30-31-letni człowiek, on tym bardziej powinien zdawać sobie sprawę i myślę, że to zdawał sobie sprawę z realiów, w jakich wtedy tworzył, że on sobie tam tego konia nie przewróci sam i wydaje mi się, że on bardziej wiedział, o co tu chodziło, niż próbuje tutaj pokazać, ok? Więc to jest ciekawy tekst, zwróćcie sobie na niego uwagę. On był zreprintowany chyba z małymi wyjąteczkami, tu parę takich rzeczy znalazłem ciekawostek, o których nie wspomniano w tym reprincie TM Semic. Ale to chyba takie parę akapitów może dla celów edycyjnych wycięto. Bardzo mało, ale coś mi się zdarzyło widzieć. W każdym razie to jest ciekawy tekst, który pozwala spojrzeć na to, jak dobrym marketerem jest McFarlane. Ja myślę, że nie wszystko jest tu pisane od serca, że to jest trochę pozycjonowany tekst i świetnie się to z perspektywy czasu widzi. Dzisiaj myślę, że McFarlane byłby o wiele mniej defensywny, a o wiele bardziej miałby się czym pochwalić, no bo w końcu ta wizja chłopców z Image, ona przetrwała do dzisiaj, wydawnictwo sobie radzi, wyprodukowało choćby The Walking Dead, więc to jest ciekawy znak czasów i myślę, że nie trzeba było się aż tyle bać wtedy powiedzieć to, co się naprawdę myśli, a wydaje się, że oni wtedy po prostu nie byli do końca też pewni, co z tego wyjdzie. No to się tak dzisiaj łatwo mówi, że no byli pewni sukcesu. Słuchajcie, nikt nie jest nigdy pewny sukcesu. Wielki gwiazdor, wielka sława może zawsze się potknąć i widzieliśmy tego przypadki, więc to też nie jest tak, że ci chłopcy z Image to oni byli pewni, że lecą na kokosy. Nie, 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 wtedy mało kto to robił. Self-publishing był ciągle, no były sławy, tak jak Dave Sim, czy tam paru innych tam kolesie od tych, ElfQuest, chyba Penis oni się nazywali, ale poprawcie mnie, jeśli się mylę. Były takie, czy Teenage Mutant Ninja Turtles, były przykłady udanych przedsięwzięć tego typu, takich, które przyniosły duże profity, ale jednak to była dosyć duża nisza i było też bardzo wiele tych zgaszonych żaróweczek na tle tych takich, które się paliły jasno na tych billboardach, nie? Tej sławy takiej self-publishingowej, więc to było nowe przedsięwzięcie, to wcale nie było tak powiedziane, że oni muszą zakończyć z sukcesem.
Także bardzo fajny jest ten pierwszy Spawn z tych właśnie, że przybliża nam trochę tą sytuację ówczesną w Image. I tutaj w ogóle dziwne, bo to jest, mówię, pierwsze wydanie, a tu już mamy reklamę Brigade, który przecież ukaże się znacznie później. Wydaje mi się, że Wildcats Covert Action Teams Jima Lee to też jest coś, co ukazało się parę miesięcy potem, więc ciekawe, że już wtedy to zapowiadano i szczerze mówiąc nie wiem, czy ten Spawn to się ukazał tak w maju, czy on miał po prostu cover date maj. Jeśli wiecie, to dajcie znać, ale wydaje się, że już tutaj bardzo dużo było tego planu, jeżeli chodzi o dalsze pozycje, takie jak właśnie Brigade, czy komiks Jima Lee i tak dalej. No Youngblood już wtedy był, mamy tutaj nawet trzeci numer do kupienia, ale nawet ja nie myślę, żeby to Liefeld robił to z aż taką szybkością. Mi się wydaje, że to ciągle część tego to są zapowiedzi. No bardzo fajnie sobie na ten właśnie taki wehikuł czasu wejść na chwilę i spojrzeć dzięki temu Bad Boyowi, także wszystko na propsie, polecam Wam też zaglądać do tych starych zeszytów, bo czasami tu i ówdzie jakaś fajna niespodzianka i fajny taki nostalgiczny trip się trafi. Słuchajcie, dzięki wielkie za tę nawijkę, polecam się. Aha, jest jeszcze jedno. Przyszedł mój nowy komiks Eurydyka. Pokażemy sobie tego Bad Boya, bo jest naprawdę bardzo fajnie zrobiony, no świetnie wydrukowany, jestem mega zadowolony z tego, jak to wyszło, ale na to przyjdzie czas, prezentację sobie zrobimy. Premiera na MFC w Łodzi, trzymajcie kciuki i mam nadzieję Was wszystkich tam zobaczyć, you bad boys. Także bądźmy tam. I tyle. Zawsze polajkujcie, polubcie, skomentujcie, bo to zawsze coś daje i tymczasem borem lasem. Do następnej nawijki.